Ała. Cześć, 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 witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria na kanale RiviK, a dziś zawalczymy sobie z królową pszczół, czyli naszym przedostatnim bossem. Zapraszam wszystkich do oglądania. No dobrze. Dotarłem już do pszczelego gniazda, jest tuż pode mną. Więc tak, najpierw wybudujemy sobie tutaj platformę. Au. Szerszeń. Wybudujemy sobie właśnie tutaj platformę. Tego kanibala bym się bardzo chciał pozbyć. Dobra. Więc tak, na ostrożnie teraz, żeby niczego nie zepsuć. Ja bym sobie wziął w dłoń właśnie platformę i ewentualnie to, żeby przypadkiem nie zniszczyć kokonu, bo to będzie strasznie słabe. Wybudujemy sobie tutaj kilka może platform, może jeszcze z jedną. Powiesimy sobie tutaj jeszcze latarnię. Tą od many oraz od zdrowia. Od many w sumie nie jest niepotrzebna, ale uznałem, że mogę ją powiesić w sumie, no bo czemu nie? Ognisko, no i jesteśmy praktycznie gotowi. No to co, chyba zaczynamy. W tym momencie muszę rozwalić kokon. Mam amunicję, wypijmy sobie jeszcze tylko to. Zjedzmy sobie jajko i zużyjmy dwa kryształy życia. Uznałem, że będę z nimi troszeczkę zwlekać, bo maksymalna ilość zdrowia to jest 400, ale wolałem z tym chwilę zwlekać. Po prostu nie każdy na tym poziomie rozgrywki ma już te kryształy życia i po prostu sobie ich trochę dodałem. Na finalną walkę też sobie po prostu dodam już wszystkie. Dobra, to mam, to mam. Zaczynamy walkę. Czekajcie, najpierw sobie jeszcze tylko postawię to i przyzwę naszą żabę. Dobra. Kryształ rozwalony i pszczoła już w naszym kierunku właśnie leci. Dobra. Będzie na nas właśnie w ten sposób szarżować. Dobra, czego mogłem użyć? Może joja. Będzie na nas właśnie strzelać z takich żądeł. Nie wiem, to będzie chyba słabo widać. Widzę, że mega moc szybko obrywa i raczej nie będziemy mieli z nim większych problemów. To jest stosunkowo łatwy boss. Drugi no ten to jest właśnie przedostatni boss, ale i tak raczej nie będziemy z nim większych problemów. Teraz będzie wpuszczać takie małe pszczoły, dlatego muszę się jak najszybciej jej pozbyć. Tym jojem widzę najszybciej idzie tak naprawdę. No. To jojo nie zadaje tyle co na przykład maca, ale zadaje dużo szybciej te obrażenia. Dobra. Mogłem sobie w sumie przygotować przeciwwagę i sznurek mogę sobie w sumie założyć, żeby mieć trochę większy zasięg.
Dobra, to kończymy ją tym mieczem dwuręcznym. No i git. Bo poszło w sumie łatwo. Nie ukrywam, bo poszło naprawdę łatwo. Dostaliśmy z niej bezwzględny pszczał. To jest, że tak powiem, taka gra słów. Dostaliśmy też opancerzony plaster miodu. Po otrzymaniu obrażeń uwalnia pszczoły i oblewa użytkowników miodem. Czyli po prostu dostajemy efekt, który mamy po wejściu do miodu. Jak sami widzicie. I wylatują po prostu z nas pszczoły, więc plaster jest naprawdę całkiem fajnym w sumie akcesorium, który bym sobie nawet założył zamiast opaski zdrowia, ponieważ ona powoli regeneruje zdrowie, a efekt miodu, tak można powiedzieć, zwiększa właśnie regenerację zdrowia na takim średnim poziomie. No dlatego właśnie wypuszcza pszczoły. Wam mogę zaraz to pokazać. Czekajcie. Nie wiem, czy to było widać. Teraz wyleciały właśnie z nas pszczoły nasze, że tak powiem, nasze oswojone pszczoły. Mam w ogóle to na sobie założone? Chyba mam, ale ten efekt musiałby mi zejść. Dobra, mniejsza o to. Na dodatek ma on aż 3 punkty obrony, takie ulepszenia, a nasza opaska tylko 1. Dostaliśmy też pszczelą czapkę, która jest takim fajnym ozdobnikiem. W sumie nic specjalnego. Wosk pszczeli, który służy właśnie do tworzenia specjalnych przedmiotów. Właśnie ten pszczał, zaraz wam pokażę, do czego służy, oraz pszczeli granat. Pszczeli granat, czyli po angielsku binejdy, które po eksplozji wypuszczają z siebie pszczoły, które atakują wszystko w zasięgu wzroku. Są mega mocną bronią na przede wszystkim dużą ilość przeciwników oraz bossów z dużą ilością elementów ciała. Dobra. Na przykład na właśnie Eater of Worlda albo no jeszcze nawet nie wiem co. Dobra. A natomiast pszczał jest to łuk, który zmienia zwykłe drewniane strzały w pszczoły. Przy uderzeniu zadaje tyle obrażeń, co zadaje faktycznie ten łuk, czyli 29. No to zadaje troszeczkę mniej, bo ma ulepszenie. I kiedy już uderzy, to pszczoły się zaczynają rozlatywać w różnych kierunkach i zaczynają jeszcze zadawać normalnie obrażenia właśnie wrogowi. Dobra, my się wrócimy w tym momencie do bazy. A dostaliśmy jeszcze miód w butelce, o tym zapomniałem wspomnieć. Jednak zanim się wrócimy, to ja bym sobie troszeczkę miodu w sumie zamienił na bloki. W sumie. Tak szczerze mówiąc, bo by się w sumie go troszeczkę przydało. To już bym sobie go troszeczkę zebrał. Bo by potrzebował go, bloki miodu by mi się przydały do po prostu najzwyczajniej w świecie do stworzenia przywoływaczki właśnie królowej pszczół, ponieważ chciałbym zdobyć z niej jeszcze kilka itemów, których do tej pory jeszcze mi się nie udało z niej zdobyć. Trzeba by mieć trochę wody. Tu mam wodę. Dobra. Musimy teraz to zalać wodą. Dobra, i teraz zbieramy sobie tylko po prostu bloki.
To jeziorko, ten miód też mi już raczej nie jest nim już do niczego potrzebne. W razie czego mogę sobie po prostu zrobić sztuczne w jakimś miejscu. Jakbym chciał. Kurde, gdzieś ten cała woda w ogóle zniknęła, tylko tyle się widzę bloków miodu stworzyło. No trudno, trudno. Dobra, wracamy do bazy. I teraz tak, po kolei. Co możemy stworzyć w ogóle z tych plastrów miodu? Ponieważ to jest bardzo ważne, wosk pszczeli. Możemy z niego stworzyć, tak, pszczele nakrycie głowy. Możemy właśnie sobie stworzyć cały zestaw dla przywoływacza, który daje troszeczkę mniej obrony niż nasz standardowy pancerz, ale zwiększa obrażenia sług o łącznie, ten zadaje o 4 więcej, o 4 więcej i o 5 więcej, czyli łącznie o bodajże 13 punktów więcej zadają nasze przywołane stworzenia i na dodatek zwiększa naszą liczbę sług o 2, czyli łącznie możemy mieć właśnie 3, trójkę właśnie przywołanych stworzeń. Dobra. Możemy też stworzyć pszczeli kostur z 14 właśnie takich odłamków wosku pszczelego. To by akurat nam chyba starczyło. Możemy też zrobić pszczele granat z jednego wosku i jednego granatu. Możemy sobie właśnie stworzyć owy granat. Dobra, ja bym sobie stworzył kostur szerszenia, ponieważ jest on mocniejszy od naszej standardowej żaby. Możemy też, jak sami widzicie, tutaj robić tego typu rzeczy. Poczekajcie, gdzie jest ten kostur? Jego się chyba robił przy kowadle, no właśnie. Stwórzmy go sobie i przywołajmy takiego właśnie. Jeszcze dostaliśmy fajne ulepszenie, bezwzględny, zwiększa właśnie obrażenia. I co robi właściwie taki szerszeń, który teraz za nami lata? Tu jak widzicie, lata właśnie nad głową taki szerszeń. On strzela żądłami, które zatruwają przeciwników i zadają w sumie całkiem fajne obrażenia. Ten kostur sobie odłóżmy, fajnie nam służył, ale teraz mam coś lepszego na razie. I dobra. No i po prostu teraz będziemy mieli po prostu lepszego miniona. Dobra, stwórzmy sobie też przybywaj, czyli przywołajkę właśnie królowej pszczół, przywołuję właśnie królową pszczół. Robi się ją z 5 bloków miodu, jednego żądła, 5 plastrów miodu i jednego miodu w butelce. Stwórzmy sobie ich chociaż z dwie. I jest taka sprawa, że bodajże królowa pszczół chyba da się ją przyzwać tylko w dżungli, dlatego możemy na przykład iść do dżungli i nie musimy koniecznie być pod ziemią, tam w gnieździe, możemy być gdzieś, gdzie nam się tylko indziej podoba i bodajże jak się wyjdzie poza dżunglę, to albo królowa pszczół znika, albo chyba wpada w stan wściekłości, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Rząd bym sobie jeszcze troszeczkę wziął, żeby stworzyć trochę jeszcze tych królowych pszczół. Ile mogę jeszcze stworzyć? 5, dobra. Tyle nam na razie starczy. Posegregowałbym sobie trochę ekwipunek, bo mam trochę zawalony. Bo właśnie zapomniałem wspomnieć, że już kiedyś właśnie pokonałem królową pszczół, to też po jej pokonaniu przychodzi do nas nowy NPC, którym jest szaman, którego już, jak dobrze wiecie, mamy już od bardzo dawna, bo już kiedyś pokonałem właśnie królową pszczół, bo dla mnie zaawansowanego gracza już po prostu pokonanie pszczoły, królowej pszczół i to jeszcze na trybie normalnym nie stanowi żadnego problemu. To też już sobie z nią raz poradziłem.
Dobra. Ten łuk w sumie możemy sobie go odłożyć na razie. Mamy te piekielne, które są troszeczkę silniejsze. Dostałem tu jeszcze inne, jak widzicie, też pszczał i trochę granatów, ale jakoś z nich właśnie nie korzystałem na razie. Dobra, pójdźmy sobie teraz do dżungli. W to miejsce. I stańmy sobie na platformie. Postaram się w ogóle ją pokonać w nocy. Jak widzicie, ten szerszeń, nie wiem, czy to widać, strzela do wrogów dość szybko, jak widzicie. I mega szybko jest w stanie się z takim przeciwnikiem uporać. Dobra, oświetlmy sobie tutaj. I postaram się w ogóle tą królową pszczół pokonać w nocy. Będzie troszeczkę może większe wyzwanie, jak będzie ciemno. Czy coś, nie wiem. Bo ja na razie z królową pszczół, jak sami widzieliście, nie mam żadnych problemów już na tym etapie gry. No, bo to tryb normalny. Jeszcze kiedyś chciałem sobie rozegrać właśnie serię z trybu eksperckiego, gdzie przeciwnicy mają dużo większe obrażenia i dużo więcej zdrowia. Dobra. Gdzie ja mam mój kostur jeszcze? O. Tej wieżyczki. Amunicję mam. No i dobra, już nawet bez ulepszonych mikstur lecimy. Leci. O, szybka jest. Ej, szybka jest, naprawdę szybka. Chyba ją wkurzyłem, wiecie? Bo porusza się dużo szybciej. Bo chyba niestety jest na powierzchni, nie jestem pewien. Albo mi się wydaje. No, jest dużo szybsza. I teraz robi tych szarży aż 5, a nie tylko 3, jak było to w gnieździe. No, porusza się dużo szybciej, dużo lepiej unika moich ataków. Muszę ją bić jojem, gdyż to jest chyba najsensowniejsze w tym przypadku. Porusza się, widzę, niebywale szybko. Prawie niemożliwe do trafienia broniami krótkiego zasięgu. I tak zadaje mi tam zaledwie po 8, więc to nie ma większego znaczenia jak na razie. Muszę sobie założyć to może, wiecie? Bo te pszczoły i tak nie będą atakować królowej. Te moje oswojone, więc w sumie to nie ma większego znaczenia. To zaatakowałbym sobie ją tym jojem, póki tutaj stoi w miejscu. Dobra, padła. Ciężko było, ale w końcu padła. Więc tak, dostaliśmy nową rzecz, czyli pszczelą podkoszulkę, która jest po prostu, można powiedzieć, takim też przedmiotem wyglądu. I dostaliśmy też śmiercionośni pszczeli sprzymierzeniec. To chyba to się nazywało po angielsku beekeeper, czyli po prostu pszczelarz. I w sumie to takim fajnym on się trafił, bo masz plus 12 do obrażeń, plus 10 do szybkości. I to jest po prostu miecz, który po uderzeniu przywołuje właśnie pszczoły. Szczerze powiedziawszy, jest nawet całkiem dobry w porównaniu z tym naszym mieczem. Ma dużo mniejsze obrażenia, ale tak jak mówię, właśnie przywołuje pszczoły przy uderzeniach. Tylko podczas deszczu może nie będzie tego aż tak widać.
Dobra, trudno, kiedy indziej wam to pokażę. Na razie zawalczymy sobie z tą królową pszczół jeszcze raz, tylko ona jest chyba właśnie, już nie jest w podziemiach, dlatego jest teraz przyspieszona. Bo jak sami widzicie, porusza się dużo szybciej niż w podziemiach. I robi tych szarży aż 5, a nie tylko jedną. Widzieliście to? No jest naprawdę dużo szybsza. Teraz coś tak jakby zwolniło, albo mi się wydaje. Tym jojem jest chyba lepiej tak naprawdę bić. No i zadaje też mi już dużo mniejsze obrażenia, tam chyba po 2, a wcześniej zadawała po 8. Po prostu jeśli znajduje się, nie jest, jest na powierzchni, to po prostu się wpada właśnie w taki stan wściekłości. Akurat w moim przypadku tego stanu wściekłości nie ma, bo mi się chyba coś zbagowało po prostu. Ale wcześniej, jak sami widzieliście, była dużo szybsza. Dobra. Więc tak. Kolejna nowa rzecz, którą dostaliśmy z królowej pszczół, to jest pszczeli pistolet. To jest broń dla maga, która zadaje 9 punktów obrażeń i zużywa 5 punktów many. Co ona robi? Przy strzale przywołuje takie, nie wiem czy to będzie widać, takie pszczółki małe, które po prostu będą namierzać same przeciwników. Przy jednym strzale wystrzeliwuje 3 takie pszczoły, czyli można powiedzieć, że jeden strzał to równowartość 27 obrażeń. Na dodatek taka jedna pszczoła nie uderza przeciwnika raz, ale aż kilka razy. No, tylko problem tego jest tyle, że w sumie zużywa dość sporą ilość many. Jak widzicie, już mi się mana wyczerpała. No się też fajnie, bo się odbijają właśnie od ścian, ale po odbiciu od ścian chyba się jakby skraca ich żywotność, bo te pszczoły właśnie mają żywotność. Aha, ja chyba wiem, dlaczego ona się wkurza, wiecie, bo my nie jesteśmy teraz w dżungli. Jak stoimy na tej platformie, to chyba przez chwilę nie byłem w dżungli, wiecie, jak ją przyzywałem. Bo byłem po prostu zbyt, zbyt wysoko od ziemi i to było uznawane za wysoki biom może, nie wiem. Problem jest tylko z królową taki, że bronie, które z niej otrzymamy, nie są aż tak skuteczne, ponieważ te pszczoły, które wytwarzamy z różnych broni, na przykład z tego właśnie pszczelego pistoletu, albo z tego pszczału, albo z tego właśnie beekeepera przy uderzeniach, albo nawet z tego plastra miodu, nie będą atakować królowej. Dobra, nadchodzi. Znowu się zrobiła niebywale szybka. Dobra, może tą macą bym ją troszeczkę uderzył, ale widzę, że tak średnio to idzie. Może po prostu będę kręcił tą macą, będzie najlepiej. Albo z tego pistoletu. Ale tym jojem tak naprawdę szło nam najszybciej chyba. Już nas te pszczoły widzę gonią.
No, trochę nas widzę obiła. Wbrew pozorom. Dobra, padła. Dostaliśmy praktycznie to samo, z tą różnicą, że w tym przypadku dostaliśmy jeszcze pszczelą różdżkę, która zużywa plastry miodu, by umieszczać ule. Plastry miodu, tylko ja ich chyba widzę przy sobie nie mam niestety. Po prostu jesteśmy w stanie ustawić ten blok tego właśnie gniazda, o ile mam przy sobie właśnie blok miodu. Dobra. Przybywaj. No to jeszcze z raz. Postaram się jeszcze pokonać kilka razy, ponieważ królowa pszczół ma malutką szansę na opuszczenie monta. Co zaraz wam to pokażę w sumie. Z tego pistoletu też idzie całkiem nieźle, tylko zaraz mi się amunicja pokończy. Tak się w ogóle rozpogodziło fajnie. No, jojem idzie tak naprawdę najszybciej. Bo tym mieczem to ciężko byłoby się do niej zbliżyć. Jakkolwiek. Żeby nie oberwać samemu. Ewentualnie jak już mamy dużo zdrowia i już jest na wykończenie, to można ją faktycznie dokończyć. No, chyba nie dostaniemy tego, czego bym chciał. Ponieważ z tej królowej pszczół, zaraz wam tutaj to pokażę. Na przykładzie bossów, których mam w bestiariuszu. Więc tak, z Eye of Cthulhu. Pamiętajcie, że z każdego bossa też mamy szansę na trofeum, zaledwie 10%, więc kiedyś sobie będę polował trochę na bossów, żeby z każdego to trofeum dostać. Więc tak, z King Slime mamy 25%, że wypadnie nam szlamowe siodło, który przyzywa takiego dużego slime'a, na którym możemy jeździć. Co prawda tego jeszcze nie dostałem, ale też się postaram to kiedyś zdobyć. Natomiast z królowej pszczół mamy zaledwie 5% szansy, że dropną nam takie okulary, które przywołują pszczołę, na której można jeździć. Pokonamy sobie jeszcze ją parę razy. Ciekawe, czy można przyzwać parę. Chyba nie można. Tak jak już kiedyś wspominałem, chyba nie można właśnie przyzywać kilku bossów naraz. A czy tego samego typu, bo wiem, że można na przykład King Slime'a i Eye of Cthulhu naraz przyzwać, jeśli tego sobie tak zażyczymy. O, skończyła mi się już amunicja. Dobra, pokonam sobie tą królową pszczół jeszcze z dwa razy i zobaczę, czy mi się uda te gogle zdobyć. Ale musiałbym tych królowych pszczół tak zabić chociaż ze 100 razy, żeby mieć taką, powiedzmy, 100% szansę, że mi to dropnie. Bo 1 na 20 właśnie królowych ma szansę, że to wypuści właśnie. W sumie. No bo skoro 5% szans, że dropnie, to znaczy, że 5% królowych, które zabijemy, właśnie by to upuściła średnio.
Jedna właśnie na 20 by to coś takiego właśnie upuściła średnio. Ale to też nie wyklucza opcji, że może na przykład za pierwszym razem coś takiego wyleci. Dobra. Dobra. Teraz sobie pokonam ich tutaj z raz czy dwa i wracamy do bazy, bo w sumie chyba nie uda mi się tego dzisiaj zdobyć. Kiedyś sobie popolujemy na bossów, to spróbujemy się właśnie zająć takimi właśnie trofeami i rzeczami, które jest ciężko w normalnej walce zdobyć. No niestety, jeden co mi się udało dropnąć to śmiercionośny pszczeli sprzymierzeniec kolejny zestaw, właśnie te pszczele spodnie to zostały i w sumie to tyle. Nie dostałem w sumie nic ciekawszego. No ale cóż, może kiedyś mi się uda jeszcze je zdobyć. A na razie wracamy sobie do domu i będziemy powoli kończyć. Ten w sumie morderczy pszczeli miecz też jest naprawdę fajną bronią, tak samo jak na przykład te właśnie pszczeli pistolety, te bigany. Aczkolwiek ja raczej z nich nie będę korzystać, gdyż tak, po pierwsze nie jestem magiem, więc nie będę sobie z niego korzystać. I też jestem bardziej wojownikiem, więc korzystam bardziej z joi i mieczy, a ten miecz jest raczej słabszy od mojego właśnie miecza, który aktualnie posiadam. Ten w sumie miód, to w sumie mógłbym sobie, wiecie co, z czymś połączyć, bo bodajże dało się go połączyć z takim jednym naszyjnikiem. Z tego co pamiętam. Tworzenie. Tak, mogliśmy go połączyć z kilkoma rzeczami. Mogliśmy go połączyć z tym naszyjnikiem, z balonem, z naszyjnikiem z żądeł i jeszcze z tą taką peleryną gwiezdną, której jeszcze wam nie pokazałem. Ta peleryna sprawia, że po otrzymaniu obrażeń spadają z nieba gwiazdki. Chyba, tak. W sumie to mógłbym sobie połączyć. Można założyć właśnie w okienkach wyglądu i to w sumie by połączyło właśnie efekt szybszego poruszania się przy otrzymaniu obrażeń i właśnie tego miodu i ogólnie jeszcze wypuszczenia tych pszczół. Tylko gdzie ja miałem to? Tutaj to mam. Możemy sobie, jak widzicie, to połączyć. To już chyba nie można tego połączyć. No, co prawda ma tylko jeden punkt obrony, więc trochę smutek, no ale cóż. To i tak będzie zawsze troszeczkę lepiej, niż by było bez tego połączenia. No ale co, ja już będę powoli kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeszcze miałem Wam coś pokazać, bo niedawno wyłowiłem sobie kilka skrzyń z oazji. Zdobyłem dwie rzeczy. Bolesny ciskacz gromów oraz demoniczną włócznię burzy. To jest po prostu włócznia, którą możemy właśnie znaleźć w podziemnej pustyni. Ona jest o tyle fajna, że właśnie zadaje całkiem fajne obrażenia, bo aż 16 na sam początek, no 15, bo tam ma zwiększone obrażenia i pluje na bardzo krótki dystans takimi jakby błyskawicami małymi. I mamy coś takiego jak bolesny ciskacz, właśnie to się nazywają grzmoty. I całkiem szybko właśnie jesteśmy w stanie zadać całkiem sporą ilość obrażeń jako mag. Dobra, mniejsza o to. Wpadajcie również na Discorda, link jak zwykle do niego macie w opisie filmu, a ja się już powoli z wami żegnam, mówiąc jak to mam zwykle w zwyczaju mawiać, elo elo.